Witam serdecznie, drogie baranki, na czytaniu tygodniowym. Lecimy, co też energia chcą Wam pokazać. Co dla baranków niesie ten tydzień. Lecimy. Jakieś marzenia, wyjście z nałogu, wyjście z ciężkiej sytuacji, jakaś gwiazdeczka, tu nam gwiazda nam zaświeci, słuchajcie. No nieźle, moi drodzy. Nieźle. I co w zdrówku? W zdrówku wybory. W zdrówku wybory, być może brakuje kaski na jakiś zabieg, być może pasowałoby coś tam zrobić, no ale to zdrówko, coś się dzieje, jesteśmy w coś uwikłani z tym zdrowiem. Ale dobrze, lecimy, więc tak, porzucam wiele baranów w tym tygodniu, słuchajcie, porzuca marzenia, marzenia jakieś takie nierealne, coś nierealnego, być może ludzi, którzy zwodzili, tak, odchodzą, czyli barany odchodzą od pewnych sytuacji, od ludzi lub pozostają tak naprawdę pozbawieni jakiejś tam iluzji, ale jest to dobre słowo, dobre słowo, które idzie do Was, moi drodzy, z tego względu, że w środku mamy gwiazdę. Gwiazda jest największą, najpiękniejszą opieką, tak naprawdę jest to jedna z najpiękniejszych kart w tarocie, macie to w środku, drogie barany, ale czeka też jednocześnie wiele baranów w tym tygodniu czeka, słuchajcie, czekają jakieś sprawy urzędowo-sądowe, słuchajcie, stabilizacja nie będzie zachwiana, nie powinno być nic złego, nawet bym wręcz powiedziała, że będzie pełne umiarkowanie, to tak jakbyście, drogie barany, bo większość z Was tutaj widzę, że jest energia skacząca tak naprawdę u Was, moi drodzy, bo mamy tą siódemkę kielichów, czyli gdzieś tam jest ten wystrzał taki i mamy tego diabła do góry nogami, czyli ta energia jest taka ze skrajności w skrajność, ale dochodzi do jakiejś sprawiedliwości, do sprawiedliwości. Może być to totalnie, może być to sprawiedliwość sądowa, może być to, słuchajcie, sprawiedliwość bytowa, to już musicie Państwo sobie takie pod siebie tutaj, czy jakaś moralna, tak, no tutaj musicie Państwo pod siebie, być może chodzi o dom, być może chodzi o mieszkanie, być może chodzi o również o mieszkańców, tak, o mieszkańców Waszego domu, czyli o Waszą rodzinę, ale jakaś sprawiedliwość, coś musi się zadziać. Prawdopodobnie Wasze słowo lub usłyszycie jakieś słowo, które będzie miało wielkie znaczenie, ale Wam w tym nie nic tam tutaj Wam nie zagraża, słuchajcie. Poza tym, no koniec tygodnia, stabilizacja. Myślę, że jeżeli sprawy jakieś sądowe, typowo sądowe, albo dojdzie do jakiejś sytuacji, gdzie trzeba będzie po prostu postawić coś na szali, czy swoją stabilizację, bo usłyszycie coś, bo tutaj jest tak, jakbyście coś usłyszały, drogie barany, no to tak naprawdę nie bójcie się, powiedzcie, co macie do powiedzenia. Jeżeli chodzi o pracę, nic się nie zadziewa, słuchajcie.
Stabilizacja w domku, jest dobre słowo, idzie dobre słowo przede wszystkim. Idzie dobra wiadomość dla tych, którzy szukają pracy, dla tych, którzy chcą zmienić pracę tak naprawdę, dla tych, którzy rzucili pracę, niech się nie boją, czy odeszli z pracy, która była bardzo, bardzo toksyczna. Słuchajcie, to mogą być, ale to mogą być przeróżne zależności, to mogą być ludzie, to może być praca, to mogą być projekty, sytuacje, drodzy Państwo, wszystkie, które zatoksyczniły Was niesamowicie mocno i żyłyście przez jakiś czas tak naprawdę marzeniami, czymś, co było nierealne, albo byliście karmieni, słuchajcie, takowymi rzeczami. Odchodzicie od tego, macie gwiazdę, macie maga, to są wasze karty, słuchajcie, sprawiedliwości staje się zadość. Macie maga w koronie, w środku macie gwiazdę, w centrum czytania tak naprawdę i pod spodem ładnie się uziemiacie, wchodzicie, słuchajcie, w energię królowej denarów, czyli tak naprawdę jesteście bardzo ładnie, zmierzacie w dobrym, powiem tak, zmierzacie w dobrym kierunku. Czyli tak na początek tygodnia czyścimy, środek tygodnia coś się spełnia, tak, coś wchodzi na równy tor, na coś, być może poprzez to, że coś się wyczyściło z początkiem tygodnia, środek tygodnia, nie wiem, czy idą wiadomości do Was. Myślę, że będzie chodziło bardziej o finanse, o tak o zawodowo, bytowo, stronę życia, słuchajcie, i tutaj sprawiedliwość zadziała na Waszą korzyść. Stabilności, stabilizacji nie zabraknie Wam, moi drodzy. Karta podpowiada, żeby w tym tygodniu zachować umiarkowanie, czyli mamy kolejną szalę, tak, kolejne szale, żeby po prostu nie skakać nikomu do gardeł. Zasuwamy, słuchajcie, usteczka, słuchamy, los wykona wiele rzeczy, tak naprawdę, moje drogie barany, za Was. Jeżeli chodzi o zdrówko, to tutaj jest tak sporo baranów, spora część, coś będzie rzucała, coś co było lub pójdzie, nie wiem, zapisze się na jakiś sport, na uprawny, czy zacznie się odchudzać, bo mamy za chwileczkę wiosnę, lato, tak, więc być może też i coś takiego będzie, ale słuchajcie, coś chodzi tutaj w szczególności o żyły, nie wiem, czy jest to krążeniówka, czy są tutaj nadgarstki, ale tak, są i kolana, jest i biodro, pokazuje mi się niesamowicie mocno, pokazuje mi się kręgosłup i olbrzymie, słuchajcie, spięcie pod splotem słonecznym, czyli coś tam się, moi drodzy, zadziewa, czyli za dużo stresu tak naprawdę chyba jest jakieś przeciążenie i przede wszystkim, słuchajcie, no żyły, nie wiem o co chodzi, ale bardzo mocno coś tutaj z żyłami, więc nie wiem, czy jest to właśnie, no typowo wydaje mi się, że będzie to bardziej krążenie, tak, ale mogę się mylić, no i są kolana i u panów, i u pań ewidentnie pokazują mi się, moi drodzy, kolana. Pieniążka nie powinno zabraknąć dla tych, którzy liczą na sprawy sądowe w tym tygodniu, to powiem, że pieniążek wielce prawdopodobne, że się pokaże, że ten pieniążek albo zostanie w domu, tak, o, w taki sposób mogę tylko Państwu tutaj powiedzieć. Natomiast najfajniejsze jest to, że czegoś się pozbywacie, czegoś, kogoś, coś odchodzi, ktoś odchodzi, czy sytuacje, czy zdarzenia. Wiele baranów pokusi się w tym tygodniu o zmianę pracy, a przynajmniej o powiedzenie czegoś, co po prostu bardzo, bardzo mocno dusiło i mieliście to tak naprawdę, Gdzieś tam siedziało w głowie, siedziało sobie tam w tym serduszku, no i w tym tygodniu musiało być boom, trzeba było powiedzieć i jak się okazuje, korona nikomu z głowy nie spadła, a wręcz przeciwnie, dla Was może być to awans, może być podwyżka. Czy idzie do Was słowo, bo też jest od góry, jest ta korona, czyli idzie jakaś wiadomość, która spowoduje Wasz wzrost, drogie barany. Także tak to widzę w tym tygodniu. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnego czytania. Buziaczki, hej, pa.